Siemanko, to co Meszek, a dzisiaj zagramy w Uboata. W poprzednim odcinku tam, tam troszeczkę tam mówiłem, że to, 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 co to zrobiłem oczywiście, ta, teraz też i znaleźliśmy konwój oczywiście przy okazji. A, mówiłem, że on pójdzie na dno. Znaczy, mówiłem, że on zatonie i, i tonie. Dobra, teraz tak. Popłynąć tak ostrożnie, jak tylko możliwe.
Kurs setzen.
I odpalić mu te torpedy. No, no, na razie się wstrzymajmy na razie.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jakiegokolwiek strzelania. Muszę najpierw się idealnie ustawić do niego. Dobra, wystarczy. Dwie torpedy, nie, wie, nie więcej.
Rohr eins, bewässern. Rohr zwei, bewässern.
Ty wiatr użyłeś już?
Rohr eins bewässert.
Rohr fünf, bewässern.
Nie, to zostawię. Hmm.
Rohr eins, bewässern.
Użyję te zwykłe torpedy na, na, na pojedynczej. Jakby co, jak, jak, jak ciągnął nam zwiać, to mu wywalę. Kolejny raz. Dobra, poczekajmy teraz jeszcze trochę, niech on troszeczkę to uzbroi, bo nie chcę, żeby w takim momencie on kończył uzbrojenie.
Rohr eins bewässert.
Los!
Wywalaj!
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Wyszła! Wyszło skrzydło, skrzydło z worka.
Legen Sie den Kurs an.
dreißig Sekunden.
Cel namierzony.
Torpedo, Torpedo ausrichten.
I leci.
zwanzig Sekunden.
Leci, kurde. Jeżeli dobrze myślę, to powinien, powinien do, do, dostać w krytyka.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Czyli w tą nabudówkę albo po prostu w baki. A jak było, to będzie piękna miniaturka. No i pięknie wybuchnął. No to
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
po okręcie. Teraz kuś mi bądź bawik. Będę kusi.
Torpedokurs berechnen. Torpedo ausrichten. Torpedokurs berechnen.
No i po nim. Ten statek już leży. Jeszcze mu tył. No i po tankowcu. No i kolejny cios. Niestety traci kolejną cenną ropę. A się, aż się dźwięk zlagował. I tak tracąc cenne zasoby ropy. No. I to nie ma szans. Co to mam za zakręty? Zaraz Amerykanie dołączą do wojny, to, to już jest grudzień, więc... To jest dwudziestego czwartego roku, więc oni, oni zaraz dołączą do wojny. Mniej więcej. Na razie oni nie, nie, oni na razie są, to znaczy na szaro, czyli neutralni. Ale jak dostaną, o ho, ho.
A to się spoczęcie te, te, te są mechanizmy
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Rohr eins geladen.
no znowu dostali e, wycisk, ale tym razem dostali od e, właśnie od, a, od Afganistanu chyba, ta, że wygonili ich z tych, z baz. Ale ja, ja, ja tu nie, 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 nie chcę, żeby mnie kuna e, YouTube zdjął. To, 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 to się stało. Hmm. Może tak użyć tej piątki.
Rohr drei, bewässern.
Może nie magnetycznej, bo to jest jakby wahające się trochę. Na większe statki używam magnetyczne, nie, nie, nie taki.
Rohr drei bewässert.
Los!
Pal. W ten sposób mniej będziemy ryzykować. A wtedy to jest tylko odpal, zapomnij.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Torpedo, Torpedokurs berechnen.
I możemy celować do świata swobodnie.
Legen Sie den Kurs an.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. zehn Sekunden bis Einschlag.
I dobra, no i dostań. No dawaj. Dobra, połowa.
Schwere Schäden am Rumpf.
Dobra, leżysz. I tak jak mówiłem, cztery do pięć torped wystrzelone.
Rohr vier, bewässern.
Połowa torped poszła. Gotowość.
Rohr vier fertig.
Pal!
Los!
Mówię, jak ja uboat nie wykryty, to jest śmierć. To jest po prostu płynąca śmierć.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag.
To, to jest pływająca śmierć na morzu. Na oceanie, po, tak to powiem.
Rohr drei geladen.
A, a ten jest opuszczony, ale oczywiście zgaśnie ogień.
dreißig Sekunden.
Punkt. Numer dwa.
zwanzig Sekunden.
Dostanie, to jest kwestia czasu.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Dostanie. Minimalnie dostał. Minimalne, minimalne obrażenia.
Rohr fünf, bewässern.
Teraz musimy się ustawić pod kątem.
Legen Sie den Kurs an.
Trzeba wykamić moment, moment, który on skręca, bo inaczej to będzie ciężko.
Rohr fünf bewässert.
Los!
A patrz, połowa to wystrzelona.
vierzig Sekunden bis Torpedoeinschlag. zwanzig Sekunden.
Dobra, dostanie.
zehn Sekunden bis Einschlag.
Powinien dostać. Drugą partią. Drugą partią. Ej, jeszcze raz i drugi raz.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Trzy statki w eskorcie, za mało. Cztery statki idą na dno. Dwa statki. To mały konwój, to, to jest konwój typu
Rohr vier geladen.
Mówię, ten statek będzie miał zaraz dość. Pójdź na dno. Ole, ole, ole nie zagasi, a raczej nie zagasi. A się wkurzę, jak on zagasi. Dobra, siadł. Opuszczony jest już. Dobra, cztery statki nieruchomione, cztery, trzy statki unieruchomione. Sprawdzam przegląd torped, żebyś nie miał lufowych. Ale nie żaden problem. Trzy torpedy, tylko zużyliśmy trzy torpedy, czy razem cztery. Pięć. Bo jeszcze waliłem dwa razy z lufów. Ale wystarczy to na kolejny, jakiś kolejny konwój. No i patrzcie, jak ten torpidacz tutaj se kurna podskoczył. Nie mają szans, no po prostu. To jest po prostu żart. Oni po prostu nie mają żadnych szans. Nie ma ani jednego statku. Ja się, ja się jeszcze nie wynurzę. Się wynurzę po jakimś czasie dopiero. O! O! O, już już, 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 mniejsze, mniejsze, mniejsze zagrożenie, jak on tak płynie na mnie. Dobra, odpuszcza. Odpuścił. Ja nie wiedzieli, gdzie ja jestem. Ale ja nie mówię hop. Ja czekam, aż one ciutko uciekną te okręty.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Wtedy przystępuję do wynurzenia.
Kurs setzen.
Trzy, dwa. Dobra. Odznaczam. Wykonać.
Tanks anblasen!
Herr Kaleu? Sehr wohl, Herr Kaleu. Sehr wohl, Herr Kaleu.
Odkręcaj kolbę. I jebut. Up. Maszynownia. Prędkość trzy.
Schneller, schneller!
Sterowanie elektryczne. Żelazka włączyć.
Jawohl.
I sprężarka elektryczna. I surprise motherfucker. I tak samo jak w Snake Hunterze. To, to, to jest ciężej patrzeć z niszczycielami niż w Snake Hunterze. W Snake Hunterze to w ogóle jest masakra, bo jak mamy na przykład statek typu, jak to powiedzieć, statek z podwójnymi działami, to podwójnym zestawem dział.
Jawohl.
Z karetką to jeszcze da się jeszcze walczyć. To to nie razem pokazałem, jak ja walczyłem z karetką jakoś. Powiem tak, byłem wkurzony, więc wpieprzyłem, ale wygrałem te bitwy. Na naszym odcinku to, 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 to też mieliśmy jeden atak na port i był zwycięski. Flight na port i był zwycięski. Bardzo zwycięski.
A, tu już nie mają szans.
Legen Sie den Kurs an.
Żadnych szans na przeżycie. Dobra. Odpoczynek. Zamelduj. Dawaj meldunek, z kolei meldunek, to jak najszybciej. No to... Teraz się zacznie wpierdziel. Obracam działo sto sześćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt stopni. Ten statek jest na prawej. Nie, nie jest na prawej, bo on jest tam. Kurde, troszeczkę daleko. Spróbuję, spróbuję się wstrzelić. Już to nie będzie łatwe. Weszło, weszło. Trafiłem raz. Drugi raz. Trzeba parę hitów, żeby on poszedł na dno. Kolejny raz. To nie, nie chcę tonąć. A parę hitów to trzeba poświęcić, żeby mu puściły grodzia. No już z no to znowu niszczyciel są.
Feuer an Deck!
Jest, pali się. Podpaliliśmy go. Ja podpaliłem ciutkę dalej, podpaliłem, podpaliłem, podpaliłem tutaj, a później tam.
Legen Sie den Kurs an.
Teraz on pójdzie już na dno, nie ma szans. Teraz on będzie się pali jak, nie, na, jak najęty. Oczywiście to trochę troszeczkę zajmie, zanim zatonie. Bo ogień może do... I tu, i, i tu jest niezależność. Bo jak ogień się, statek się pali w Snake Hunterze, to dochodzi do... mógł wybuchnąć, nie? Ale, ale, ale tak było w piątce. Że jest sporo prawdopodobieństwa eksplozji. I to tu powinno być. Czemu się tego pali, a pokład... Widać, że pokład jest drewniany. Proszę bardzo, nawet mogę udowodnić. Proszę bardzo. To jest drewno. A wiecie, że drewno się łatwo pali. No i właśnie idzie na dno. No się ogień zaczyna do... I przyspiesza. Już to zaczyna pełnić przez drewno i dochodzi do magicznych punktów.
Hüllenbruch, sie sinken!
I teraz pęknie. Ała, pęknie, bo nie. I do widzenia, proszę bardzo. Ja już tam póki miałem trafienia. Już mam. To, to chyba nie odpłynął za daleko.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
A się ciut, ciutkę chyba. Eee! Czekajcie.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Jak oni się wracają, to się chyba wkurzę.
Legen Sie den Kurs an.
A, podobnie stamtąd. Jakaś grupa uderzeniowa, bo jakieś...
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
W tej grze dodali... O, okręty. Su... Oj, ciutko przegiąłem, oj, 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 bym przypłacił życiem, o, bym przypłacił życiem.
Kurs setzen.
Przypłaciłbym życiem załogi. Oj, bym przypłacił życiem i to mocno.
Feuer an Deck.
Jeszcze dwa szoty. Tak gdzieś tam. Postrzelowe. A, wystarczy. Zawracać.
Legen Sie den Kurs an.
On ma dość. On już idzie dno. Ten statek ma już dość. Definitywnie. I poszedł na dno. I leżysz.
Legen Sie den Kurs an. Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Teraz dam ciutkę więcej mocy.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Miniemy go bardzo blisko, tak. Dosłownie kilka metrów. Mały błąd graficzny. Bug dźwiękowy. Bo to nie jest, czemu cię tak dalej do, ciebie, do ciebie mucić? Fiński.
Feuer an Deck.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden shot. Tak, wystarczy.
Ei, ei, Herr Kaloy. Bestätigt.
Eee...
Hüllenbruch, Sie sinken.
A to, a to, bo, bo, bo mnie bałem, ale w tle widać łódź. Chcę pokazać. O, tu obok, będziecie mnie omijać i, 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 i on tu fizycznie. O, proszę bardzo. Ledwo ją tam widać, ale widać białe tekstury. Tak dalej, i ją tutaj sobie ją widać w tle. To, to też jest oczywiście, oczywiście nowość. To też jest błąd. I dawaj meldunek. I teraz stąd zjeżdżamy i płyniemy.
Abfangkurs berechnen.
Czyli na środek. I z powrotem.
Legen Sie den Kurs an.
I mamy kolejne okręty. Do widzenia, proszę bardzo.
Pięć Leon.
Wechseln auf Dieselmotor. Schneller, schneller!
Powiedz źle. A nie, nie, płynę na Mugatora. Na powierzchni się bardzo szybko płynie. Nawet, nawet, na, nawet na Mugatora, bo dość, dość szybko się płynie. I teraz tak. Trzy okręty to... To zrobiliśmy cztery. Łącznie z tankowcem. No zobaczmy, jak to nasz tapitarz. To jest sporo zeszło. Lepiej było, kiedy nie byłyby Ameryka. Amerykanie by doszli. To już w ogóle i będzie masakra. Bo jak dojdę do pierwszego dnia, od razu na samym początku. Jeszcze to nie powiem, ale ten, ten, ten port odwiedzimy. Nie, nie wiem, co tam jest, ale... Nie, nie, mogę tylko powiedzieć. Teraz może oczywiście jeszcze później się zajmę przestawianiem krów morskich oczywiście w tamte miejsce, bo to jest naprawdę ryzykowne. Nie, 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 to muszę przestawić. Gdzieś w te regiony. Jedną, żeby było blisko. Gdzieś jak w połowie drogi, gdzieś tutaj. Później znowu się zamelduję o, o kolejne rzeczy. I teraz pokażę wam taką troszkę, że... Aha. Lotniskowiec. Gdzieś tu jest. Jest samolot. To nasza to na, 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 na lotni. Dlaczego ja mam sto jeden? Punkt do nawigacji. Jeszcze nie, jeszcze się nie zanurzam. Teraz. Ja go chowam. Jest tu.
Bestätigt.
Jest tu.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
To jest tak. Pod wodę.
Auf Seerohrtiefe gehen.
O, no to już to mi ładnie mi kurwa popsuchane, ale dobra, nie szkodzi.
Wechseln auf E-Motor.
I niska prędkość.
Auf Seerohrtiefe, Herr Kaleu.
I co? Już tu ustawię tą muzykę i... I chyba to. To jest maksymalny hydrowanek, jaki jest w grze.
Zaraz to, zaraz to możemy, możemy też coś zaraz wy, wyczaić, nie? Wykryć. Gdzie się płynę na emulgatorach? O, dobra, okej. Czy tu trzeba niestety wziąć, wziąć H P K? Ale płynę na emulgatorach.
Wechseln auf E-Motor.
Nie, nie więcej, nie mniej. Dobra, poczekajmy trochę. Ja to można popływać trochę. Coś, coś znajdziemy. Płynę do, aż się emulgatory do wszystkim czepią. Później łączę H P K i... Trzeba na spuście gotowość. Jeszcze nie, jak będzie piętnaście procent. Jeszcze nie. Dobra. Nawigację, ty się zmieniasz.
Zu Befehl. Jawohl. Jawohl.
Dobra, dawaj. No dawaj. Pizdę.
Wechseln auf Dieselmotor.
Auf Seerohrtiefe.
Schneller, schneller!
Niestety. Nie, musimy się niestety wynurzyć.
Tanks anblasen!
Zu Befehl. Zu Befehl.
A to nie szkodzi. I znowu dokonujemy zwrotu. Do połowy. I znowu dajemy go na podwodę.
Ei, ei, Herr Kaleu. Auf Seerohrtiefe. Herr Kaleu. Bestätigt.
A widzicie, czego H P K włączonego?
Wechseln auf E-Motor.
Emulgatory, niska prędkość. I teraz tak.
Bestätigt.
Hydrofon. W łapę i jedziemy.
Sehr wohl, Herr Kaleu. Kapitän?
Tylko zobaczę, jaki tam miałem ultyt. Muszę sobie przypomnieć, co ja tam miałem za umiejętności. Okej, dobra, to mieliśmy taki, taki, taki. Okej, dobra. Jeszcze mam tego. Jeszcze trochę w to pójdę. Ten nurt pójdzie w, te, w tą stronę. I trochę tutaj w przełysłów i tak dalej. Dobra, dawaj. No dawaj, dawaj!
Schiffsschrauben, Herr Kaleu. Ei, ei, Herr Kaleu.
Serio? Nie, takie coś to mogło to się w dupę.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Mały statek to nie jest to.
Bestätigt. Auf Seerohrtiefe.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Takie coś to może się pocałować w dupsko, a nie mnie.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Już jeszcze w ogóle zajdzie w ogóle?
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ale dobra, a zapomniałem powiedzieć, że odcinek będzie mi... Lubimy to się z z odcinkiem, więc później powiem, subskrybujcie, lajkujcie, a to cześć!